Słuchajcie, witam serdecznie. Jestem właśnie w Berlinie na jarmarku i pierwszy raz kosztuję tutaj tutejszego grzanego wina, także smacznego. Jest ósmego grudnia. Spontaniczny trip do Berlina. Zapraszam bardzo. Mm, ale dobry, naprawdę. Świetny grzaniec. W sumie nie jest dosyć mocno alkoholowy. Taki do wypicia na pewno. E, szklanka, co prawda dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, także nieaktualna, ale to nic. Przede mną jest jeszcze takie koło. Tak się zastanawiam właśnie, czy tam pójść, ale wygląda to wszystko bardzo ładnie. Po tych budkach się jeszcze przejdę. To nie będzie w sumie pierwszy plac, to nie będzie jedyny jarmark, który tutaj odwiedzę. Będzie jeszcze jeden w innym miejscu. Jestem teraz na przy Alexanderplatz. A tutaj właśnie jest ta budka, siedem euro za grzane wino i pięć euro za kubek w depozycie. Tam w środku no to już muszą być nieźle pijani od tych oparów. W okolicy jeszcze mamy Kościół Mariacki w Berlinie. To jest właśnie ten budynek, który słabo widać z tej perspektywy. Wypiłem cały ten grzaniec. Bardzo dobry, naprawdę. Lepszy niż w Poznaniu. Za chwilę ocenię, czy jest mocny, jak zacznie bujać albo nie, no to zobaczymy. Dobrze, no to trzeba się po tym jarmarku trochę przejść. Tu mamy jakieś orzechy, migdały, marcepany. Dobrze, że jest tłumaczenie na angielski, chociażby, bo z tego języka za bardzo nic nie zrozumiem. Ale jakieś wursty są tutaj. E, kiełbasa, smoked sausage. No może kiełbasę sobie za chwilę zjem. Chciałoby się powiedzieć, że trzydzieści złotych, ale niestety trzydzieści euro. A, ale ładne ozdoby tutaj też mają. Te bombki takie malowane chyba ręcznie nawet. Brakuje tylko śniegu w sumie i klimacik byłby top. Taki naprawdę świąteczny. Vlogmas. Niech to będzie vlogmas. Teraz jest takie popularne w sumie, nie? Każdy vlogmasa nagrywa. Taki kieł. czterdzieści pięć euro. Do wypicia. Na jednym ze stanowisku jest takie zmechanizowane wszystko. Na saneczkach sobie zjeżdżają. Zajebista jest ta ozdoba. Takie unikatowe.
Zjadłem sobie z tej budki taki Käsebrot, e, w sumie taki placek z chleb, nie wiem, powiedzmy na ciepło, z serem mozzarella, z pomidorami. Dobre, bardzo, siedem euro. Tu jeszcze e, okazało się, że jest lodowisko po prostu. Dookoła można sobie e, pojeździć na łyżwach. Tu mamy ratusz berliński. Też podobno ładny w środku. A to jest fontanna Neptuna chyba, jak dobrze pamiętam.
Ja tam w ogóle nie potrzebuję. Kartą można było zapłacić.
Dobrze, kończymy wizytę na pierwszym jarmarku. Tutaj wypite wino, coś tam zjedzone. Idziemy teraz do, do centrum miasta. Opuszczamy właśnie Berlinem, Weihnachtsscheid. Tutaj mamy ten kościół. A Berlin jako strefa e, czystego transportu e, zakazuje wjazdu pewnego rodzaju aut, którego, które nie przestrzegają po prostu norm emisji spalin. No i właśnie zanim w ogóle ktoś wjedzie autem do Berlina, musi dostać specjalną naklejkę przez taką stację techniczną, stację kontroli pojazdów, aby w ogóle mógł tutaj wjechać. Także są tutaj pewne restrykcje. Ja i tak nigdy bym się chyba do Berlina w ogóle autem nie wybrał. Ale jak widać jest ludzi niezbyt wiele na mieście, bardziej spokojnie. A tutaj mamy coś podobnego jak we Wrocławiu. Tam też koło tych mostów kolejowych były takie budki z różnymi rodzajami restauracji i tak dalej. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ale no widać, że to produkcja <laughs> niemiecka i tu, i tu, nie? Przy wyjściu z przystanku mamy tutaj taki pomnik. To jest pomnik, który nazywa się Pociąg Śmierci. Oznacza mniej więcej tyle, że w pociągach przywozili Żydów w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym czterdziestym piątym do obozów koncentracyjnych. Takie nawiązanie właśnie. Okej, no i jestem teraz przy budynku parlamentu niemieckiego, Bundestag. Mało tego, tam do góry jest taka szklana kopuła. Ja tam kiedyś byłem na wycieczce szkolnej, chyba w gimnazjum lat, nie wiem, dwanaście czy czternaście temu. Dawno temu, nie pamiętam kiedy nawet w sumie, ale sam budynek też całkiem robi wrażenie.
Pamiętam, byłem tu jak wczoraj. Tylko lata temu. Można tam wejść, ale chyba nie wchodzimy. Zresztą ja nie mam potrzeby w sumie wejścia tam. A przed parlamentem tutaj pan jeszcze sobie gluwajna na rowerze. <laughs> Może i prectę jeszcze tutaj grzeje normalnie. Powiem tak, wziąłem sobie to wino, ten grzaniec, ale w plastikowym kubku wrzątek wlał, te, ten kubek zaraz się rozklei w ogóle, nie? Te, jakby ten plastik, który tutaj się roztapia i do tego wina, mało tego, śmierdzi jakaś berbelucha, <laughs> nie wiem co to jest, ale z dwa pięćdziesiąt euro. O, policajo, proszę bardzo. A ja nie wiem co z tym w sumie, bo jak my pijemy w sumie w miejscu publicznym, nie? Ale jest niedobre. No nie, nie, nie można powiedzieć, że to jest dobre, jakkolwiek. No ale co, przynajmniej wsparcie mojego biznesu niemieckiego na rowerze. W kierunku właśnie zmierzam bramy brandenburskiej. Taki park tutaj w pobliżu. Oto i ona, cała brama brandenburska. No jest to pewnego rodzaju symbol Niemiec, symbol Berlina, chyba najpopularniejszy punkt turystyczny tutaj, nie? No i co? Ostatnie spojrzenie na bramę i idziemy dalej. A przemieszczamy się po Berlinie metrem. I tak właśnie wygląda jedna ze stacji przy bramie brandenburskiej. A następny punkt to Potsdamer Platz. Mamy też jakiś mały jarmark. Fajne wieżowce całkiem obok. A tu jest jakaś zjeżdżalnia? Co to jest? A tu jak pięknie oświetlone drzewa. Ogólnie bardzo ładne miejsce. Uważam, że Berlin miasto zadbane, czyste, w miarę też spokojne. Jak na niedzielę ogólnie no też ruch nie jest za duży. Korków jakoś nie ma. Ludzi na mieście też e, nie za wiele. Naprawdę przyjemnie w tym mieście.
Niemieckie Muzeum Szpiegów. German Spy Museum, tak? Albo Spionage Muzeum, jak zwał, tak zwał. Wchodzimy zobaczyć historię szpiegowstwa niemieckiego. Muzeum Szpiegowstwa już wcześniej było u mnie na liście zaznaczonych miejsc do odwiedzenia, więc myślę, że będzie tutaj bardzo ciekawie. Takie tutaj kamery na powitanie i na wyświetlaczach są różne ukryte kamery, po prostu gdzieś tam jakieś nagrania. Więc może być faktycznie ciekawie. Za chwilę wchodzimy. W tym muzeum dla szpiegów jest wiele takich ciekawych koneserskich rzeczy. No raczej gdzieś tam spoza mojego kręgu zainteresowania. Aczkolwiek zobaczyłem takie mikrokamery z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt na przykład, albo obiektywy, które wtedy już były produkowane, więc osiemdziesiąt lat temu takie wyroby. Ciekawe, czy w cztery K nagrywały, nie? Czy w Full H D tylko. Takie coś to widzę w ogóle po raz pierwszy. Photosniper K G B. Normalnie wygląda jak jakiś pistolet, ale z, jakby pistolet z aparatem w jednym. Ciekawe. Najlepsze jest to, że wielu szpiegów miało poukrywane mikrofony w, w rzeczach takich jak konewka, których tak naprawdę nikt by się nie spodziewał, że jest coś takiego, nie? No i normalnie taka konewka miała dwa komponenty. Jeden to była część, gdzie normalnie lało się wodą, a pod spodem było e, no, ukryta kamera, nie? Do robienia zdjęć. Używano w D D R-ach w latach tysiąc dziewięćset dziesięć, tak? No ciekawe. Shopping bag, kamera, tu na przykład mamy kamerę w papierosach. Eee, w, kamera mogła być też w karnistrze. No, więc trochę mieli pomysłów na to. W radiu na przykład była kamera też. E, w parasolu. O, no to jest ten parasol tutaj gdzieś go, o tu jest. W książce. No gdziekolwiek, nie? Właśnie w takich przedmiotach codziennego użytku, gdzie no nikt by się nie spodziewał, że jednak może tam być ukryta kamera, nie? Mieli łeb. M P czterdzieści i S W D. Poznaję już chyba z Call of Duty.
Pistolet z kluczyka. Czajcie? Normalnie klucz, który jest pistoletem. To jest właśnie ten. A tutaj coś na styl. Tu jeszcze taki pistolet maszynowy w walizce. No właśnie, oprócz tego też rekwizyty z filmów z serii Jamesa Bonda trafiły tutaj do tego muzeum. I właśnie tam widziałem te żetony do gry z Casino Royale, pistolety. To właśnie są te żetony z tego filmu. Tutaj mamy ten um, broń, o właśnie pokazaną teraz była w filmie. Beta Glock Magazine. No to on jest tutaj. Krótkofalówka Daniela Craiga też tutaj jest. Skyfall. Mamy ściankę z poszczególnymi aktorami Jamesa Bonda. No ja w zasadzie z Danielem Craigiem i z ewentualnie Piercem Brosnanem kojarzę jedynie te filmy. Już tych starszych, Roger Moore czy Sean Connery to już raczej nie. No ale bardzo lubię tą serię w zasadzie od tego Casino Royale, tam te wszystkie części były super, uważam. Ogólnie można zauważyć, że kiedyś te firmy, filmy naprawdę robili często, no bo jak sobie tutaj zobaczymy, mamy rok, dwa, trzy lata, co no średnio co jakoś dwa lata, tak? Z Piercem Brosnanem też dwa lata, dwa lata i trzy lata, tak? Przerwy, a z kolei te najnowsze Bondy, no to już ta produkcja trochę więcej zajmowała zawsze, no bo pomiędzy Spectre a najnowszym tym No Time to Die, no to już minęło chyba siedem lat, nie? I no, no rzadko jakoś tak mi się wydaje. Na przestrzeni ilu? Wydali tutaj na przestrzeni dziewięciu lat tylko cztery filmy, nie? A tutaj mieliśmy siedem lat, cztery filmy. A teraz przeszedłem do czasów obecnych, czyli the currency of the future. If you are not paying, then you must be the product. Czyli jeżeli za coś nie płacisz, to jesteś produktem. I tutaj to odnosi się do między innymi social mediów, jakichś innych platform tego typu. No i to jest prawda, nie? Bo płacimy swoją uwagą, oglądamy i tak reklamy i to mimo, że Facebook jest darmo, to na nas zarabia ogromne pieniądze, tak?
A w przyszłym roku będzie siedemdziesiąt pięć miliardów urządzeń, które będą miały dostęp do internetu. siedemdziesiąt pięć miliardów. Z kolei jeżeli chodzi o ruch sieciowy w sieci komórkowej, zobaczcie, jaki wzrost na przestrzeni lat. Global Mobile Data Traffic in exabytes. jeden exabyte to tysiąc, to milion terabajtów. O, czyli całkiem sporo. Dobrze, wyszedłem już z muzeum. Te drzewa wyglądają po prostu cudownie. Teraz, po zmroku. Coś cudownego. Myślę, że same jarmarki też będą ładniej wyglądały nocą. Także pijąc lemoniadę, patrzę sobie na ten plac oświetlony. Piękna sceneria, naprawdę. Dobrze, następny, a zarazem i też ostatni przystanek to będzie jarmark w pobliżu kościoła ku pamięci cesarza Wilhelma. Zresztą to już jest ten budynek, który jest przed nami, tak? No klimat berliński ładny, te wieżowce, oświetlenie. Naprawdę jestem pod wrażeniem. I już tam jest wejście, brama Weihnachtsmarkt. A tam jest jakiś mówca motywacyjny, który drze się, ale nie wiadomo do kogo. W Poznaniu mamy budynek, który powstał na cześć tego samego cesarza. Jest to zamek cesarski, a tutaj jest jego kościół. Druga część tej budowli. A tutaj na trąbkach jeszcze grają nawet.
Można usiąść nawet w środku, wypić grzańca, kupić jakieś pamiątki. Tutaj było chyba zejście do metra, ale obgrodzone choinkami. Także co? Jeszcze ostatni grzaniec. Trzeba będzie zobaczyć, co tu jeszcze. I coś zjeść, może jakąś kiełbasę, może jakieś owoce w czekoladzie. Iść do tego kościoła, zobaczyć na chwilę, jeżeli będzie otwarty. No i będziemy się zwijali, nie? Taki szybki dzień w Berlinie, City Tour na jeden dzień. Tak to wygląda. Pięknie jest. E, słuchajcie, e, słuchaj, no jestem w Niemczech, więc opierdolę tego bratwursta. Zaraz zobaczymy, jak to smakuje. Tutaj musztardzik, bułeczka i kiełbaska, nie? No muszę przyznać, że jest naprawdę przepyszny. Wręcz wyborny. siedem euro za taką przyjemność. Super. Naprawdę ta kiełbasa w tej bułce, ten bratwurst był przepyszny, cudowny, wyborny wręcz. Do pełni szczęścia w sumie brakuje jakiegoś naleśnika albo gofra tak naprawdę, nie? Wejdę jeszcze do tego kościoła, coś tam zjem, posiedzę chwilę i będziemy jechali już. Ale coś cudownego. Bardzo mi się to podoba. Jeżeli chodzi o same stanowiska, no bo takie wiadomo, pierdółki, jak to wszędzie na jarmarkach, różne handmade'y, tu widzę teraz zapachy, jakieś perfumy, wyroby z drewna, sery i tak dalej. No, wiadomo, klasyka, nie? Galanteria skórzana. No a tutaj w sumie mamy też galerię, e, zwykłą jakąś handlową, ale zamknięta, bo dziś niedziela. Zastanawiałem się też, czy na ten wyjazd ubrać bluzę Bayernu Monachium, ale tu w sumie jest Berlin, czyli Hertha B S C tak naprawdę jako klub w Berlinie. Nie wiem, jakby na to zareagowali, ale, ale Niemcy to Niemcy. No w każdym razie mają rozmach, no mają rozmach, no tyle ile tu jest świateł, ledów, oświetlenia szeroko pojętego, no to jest naprawdę przytłaczające i to jest ładne, naprawdę robi wrażenie. Wszystko jest pięknie oświetlone, a jakby ozdoby, nawet cała galeria po prostu jest w ledach, nie? Tak to wygląda. Tu jest naprawdę mnóstwo świateł. Tutaj nikt nie patrzy się na rachunki za prąd.
Do A T M muszę pójść wypłacić jeszcze chyba z, nie wiem, może z dychę, z piętnaście euro. Potrzebuję gotówki. Właśnie wypłaciłem z bankomatu dziesięć euro w euro cashu, tak? Euronecie. To jest najdroższe dziesięć euro w moim życiu. sześćdziesiąt dziewięć złotych, czyli kurs sześć dziewięćdziesiąt z podatkiem. No nie opłaca się to, ale akurat potrzebowałem tylko te dziesięć euro na naleśniki. A że tutaj wszędzie tylko gotówką, no to cóż. A oto tutaj właśnie ten kościół pamięci cesarza Wilhelma. Też za chwilę tam wejdę, tylko jeszcze naleśniki zjem, nie? Także oto i on, Nutella i banan, taki naleśnik sobie właśnie zjem ze smakiem. Dobrze, przepyszny naleśnik zjedzony. Spróbuję wejść do tego kościoła. A też w sumie wygląda całkiem ładnie. Chyba że jest zamknięte, no to wiadomo. No tak, jest zamknięte. Niezbyt zobaczę cokolwiek. A może od dru- A może od drugiej strony? Ale chyba też nie. Zamknięte całkowicie. Brama i tyle. Także no cóż, trudno. Nie wejdę do środka, ale na zewnątrz też wygląda ładnie. Dookoła w sumie tego kościoła jest właśnie ten cały jarmark tutaj, nie? Ogólnie jeszcze taka kwestia, że byłem przed chwilą w takim sklepie gdzieś tam sto metrów od jarmarku, który jest czynny w niedzielę. To za dwie półlitrowe butelki wody, czekoladę Milka, taką zwykłą, tą mleczną i, i Kinder Bueno White zapłaciłem prawie dziesięć euro, także uważam, że całkiem sporo, nie? czterdzieści złotych za dwie butelki wody, czekoladę i Kinder Bueno, nie? No ale dobra. Kończę ten vlog i ten cały pobyt jednodniowy, szybki, całkiem też spontaniczny w Berlinie. Także to by było na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się później.